Siemano, z tej strony Ragax i dzisiaj ze mną nie ma Mr. Prezydenta. <laughs> Pewnie się przyzwyczailiście. To jest mój pierwszy odcinek z Lola. Gram Warwickiem na dżungli i będzie ciekawie, widząc Fizza. Oczywiście to jest ranked, nie miałem wcześniejszych, bo zacząłem teraz nagrywać, oczywiście jak widać. No i tak, będę robił Warwicka, pewnie zaraz się zapytacie, co ja mam za itemy, jakieś głupie, jak zobaczycie, co kupię. Ale Warwicka robię pod taki attack speed, tak AD trochę. Zaraz sami się przekonacie. Dobra. Wow, jakie lagi. Nie mogę kliknąć. What the fuck? Nie mogę kliknąć. Jakie lagi. Dobra, nie będę tego powtarzał, bo to będzie głupie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Prędkość ataku. Gdzie to było? Gdzie to było? Szybko, szybko, szybko.
Pierwsza krew.
Kto zrobił First Blooda? LOL. O, MFG, szybciej. Gdzie to było? Które to było? To było to. To było
Pojawiły się stwory.
to. O god, jak jestem spóźniony.
Koniec tego dobrego.
Dobra, tutaj. No, czemu nie mogę w to kliknąć? O.
Ta.
No, czemu oni mi nie pomogą? Nikt mi nie pomoże. A. O, dobra, przynajmniej Nida. Nie trafiła.
Czas na łowy.
Wow.
Unosi się w powietrzu.
Mam blue, mam. Wow, zginę. Dobra. Mam blue. Ojć, <laughs> kliknęło się.
Z ich kości przygotuję wieczerzę.
Ale się spóźniłem, to był fail.
<laughs> Dalej pokazuję blue, bo nie zabiłem tych małych. <laughs>
Sojusznik pokonany.
No kurde, 0-2.
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Przywoływacz się rozłączył.
No naprawdę wyszedł. No, no wkliknij się. No klikam. No what? Nie. O, teraz dopiero się wklikło. Co to był za item? Ja muszę sobie przypomnieć. Wiem, co był to. Wiem, co to był za item już. To był ten. O, dobra. Aha, dobra, źle kupiłem. No to to muszę... A nie, dobrze. Też może być. Dobra.
Czas na łowy.
Okej, no to muszę na topa iść. Najwyraźniej.
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Nie lubię, jak ktoś awczy. <laughs> Właściwie to nikt nie lubi. To było bez sensu.
Z ich kości przygotuję wieczerzę.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Nie mogę po prostu spokojnie na dżungli.
Przywoływacz wrócił do gry.
Nie mogę spokojnie na dżungli.
Koniec tego dobrego.
Sojusznik pokonany.
Kurde.
Egzekucja.
Nie widzę nic.
Czas na łowy.
Okej, wrócił. No, a, wkliknij się. No, jest, jest, jest.
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Walczę wilkiem z wilkami. Właściwie, czy to jest wilk? Warwick. Dobra.
Tak.
<laughs> Sagdy. A nie Stack World. Lol. Dobra. To idziemy dalej. Mogłem tego nie nagrywać. Mam okropne lagi.
Smród unosi się powietrzu.
Ale jak zawsze. <laughs> Jest. Dobrze.
Dobrze, dalej, dalej. Dobrze. Dobrze na dżungli. No znowu kliknąłem omega. Słabą mam farmę, prawda? Słabą. 13. Ja. Chyba nie umiem grać na dżungli. Nie no. Postaram się, ja się staram. Uwierzcie mi. Ja się staram. Dobra.
Czuję żądzę.
Dobra. Dobrze. Dobrze jest. Czwarty level, tak jak każdy. A, Nida szósty. Aha, Eza piąty. Właśnie, Eza mamy, nie zauważyłem. Jaki fail. No lecz się, lecz się.
Koniec tego dobrego.
Nie chcę. Na razie nie, nie, zaraz przyjdę na mida. What? O co chodzi? Nie czaję, o co jej chodzi. Szybko zrobi i pójdę na mida, bo chyba o to chodzi. Jak będę miał takie lagi, to skończę nagrywać.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Tak. Nie, chyba tego nie nagrywam. Chociaż nie wiem. Potem się okaże, że będzie świetnie, wygramy, a ja zwykle rankedów nie wygrywam.
Zniszczono twoją wieżę.
O. No tak, to, no mogę się przyznać, że naprawdę rankedów nie wygrywam. Dobrze, wow, duży damage. Jak na razie. What? Co? Co? Riven, what the Jax, co ty robisz? Puszuj. Właściwie on puszuje. Nie gin, nie gin, Jax, nie gin. Proszę cię. <laughs> What the fuck. Nie, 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 nie. Zlagował się sklep. I co, Jax ją zabił, czy uciekła? Uciekła. 3-0. 0-3. Ja. Nie no, ja też nie jestem najlepszym. Najlepiej umiem grać na midzie. Nie będę się chwalił, bo nie powiem kim. Ja nie powiem.
Przeciwnik pokonany.
Właśnie w następnym odcinku zagram na midzie. Już mi zajęli mid. Właściwie to ja chciałem chyba. Chociaż no, sami zajęli. Dobrze, dobrze idzie. Nie wiedziałem, że będzie tak dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Chyba nie grałem na dżungli. <laughs>
Ich kości przygotuję wieczerzę.
Piąty level. No słabo. Troszkę jeszcze jeden trzeba. Dwa wbić. Szybko. Na najłatwiejszych potworkach. What? Co tu się dzieje? No co tam się dzieje? Pewnie zaraz ktoś mi wbije i mnie zabije. Mnie zginie, chciałem powiedzieć. Dobra. O, jest porażenie. Powinienem mówić po angielsku, bo tak chyba było lepiej, tak się słucha nawet.
Czuję żądzę.
Chociaż nie wiem, jak wolicie, żebym mówił po angielsku. Nawet zapomniałem, jak to było po angielsku porażenie, ale to wiem, flash to jest. O.
Kości przygotuję wieczerzę.
Dawaj Warwick. Lifesteal. Dobrze. I dobrze, i dobrze, i dobrze. Tepnijmy się do bazy. Właściwie to... Ej, znowu to mi się kliknęło. Starczy mi już na to? Starczy. Aha, bo jeszcze tamto. Kurde. Zapomniałem o tamtym jednym.
Sojusznik pokonany.
Ło, co się tak nagle zabijali?
Lubię zabawę w
Dwa trupy na koncie
What the
kotka i myszkę.
wroga.
f... Aha, to na jednej linii, what the fuck. Chyba Riven trzeba trochę sfokusować. Co ja mam? Aha, mam bronić? Oj, fail.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, szybko, szybko, szybko zdążę rozwalić. Ach, nie będę pisał na czacie. Sorry. Dobrze.
Czuję żądzę.
Nie, właściwie to nie jest dobrze. Tak nie jest dobrze.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Właściwie to naprawdę nie jest dobrze. Co ja mówię?
Koniec tego dobrego.
Dobra, wezmę sobie. A wiecie co? Tutaj sobie popuszuję. Chociaż nie, bo Riven tak wkurza.
Na łowy.
Sojusznik pokonany.
Nie, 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 pójdę tu. No, nie, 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 tu, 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 tu. O tu. What? What? No, dawaj, ja tak zbidzie. Really? Uciekła. Nie, nie wierzę.
Sojusznik pokonany.
Dawaj, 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 dawaj.
Smród unosi się w powietrzu.
Dawaj, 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 dawaj.
Koniec serii.
Jest! Jest! Dobrze. Jest dobrze.
Smród unosi się w powietrzu.
Dobrze. Dobrze idzie. Oj, caps lock, hehe, fail.
Z ich kości przygotuję wieczerzę.
Dobra. Teraz to już prawie mam. Tutaj. Jednak dobrze idzie. Myślałem, że mimo tych lagów będzie coś źle, ale dobrze idzie. Dobrze. O, Jax robi mi dżunglę.
Czuję żądzę.
Moja dżungla. Czemu ja porażenia nie użyłem? Ach, fail, no. Dobrze, i tak jest. Oj. Chyba idę tam pomóc. Albo najpierw wezmę sobie łódź.
Smród unosi się w powietrzu.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Wróg sieje spustoszenie. Dwa trupy.
Z ich kości przygotuję wieczerzę.
Kurczę. Albym go ściął pod wieżą.
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Ech. Ech.
Zostałeś pokonany.
No, mogłem pójść na dżunglę. Ech. Dobra.
Sojusznik pokonany.
Czas na łowy.
No. Sklep mi się otworzył. Co jest? What? Zbugował się.
Koniec tego dobrego.
O, fajnie, mam dwa. Aha. Nie no wiem, nie mam. Musi się odbugować.
Aha, mam w pierwszym. Czyli tu.
Sojusznik pokonany.
No co jest? Musi się odbagować.
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Kurczę. No dobra. Tego sobie załatwimy. Wcześniej go nie zrobiliśmy. Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Ciekawe, czy mogę już sam manę zrobić. Właściwie to... Wow, no kliknij się, łagam. No. Spróbujmy. No nie ma. <laughs> Ja tu chcę spróbować. Tu nie ma. Dobrze.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobrze, idzie. Au, au, au. Dobra, tutaj zrobię. Właśnie, może jakbyście się pytali, właśnie coś w stylu kanału Mister Prezydenta w moich linkach wcześniejszych z Minecrafta, to on nie ma kanału, dlatego nie mam go podanego.
Ich kości przygotuj.
Normalnie to ja bym go podał oczywiście, jego kanał, bo to było bardzo głupie z mojej strony.
Czas na łowy.
Chciałem tam postawić... Aha, przez chwilę czułem się jak Katarina. Chciałem tam postawić warda i się tepnąć z E. Oh god. <laughs> Nie muszę to odbagować wreszcie. Dobra, chodźcie do mnie. Ja was rozwalę.
Smród unosi się w powietrzu.
Riven, Riven. Właściwie to... Nie, szybko się tepnę. Wiem, że nie mam tak... Może mało życia, ale...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Chcę ten odbagować, ten item.
Sojusznik pokonany.
Chyba, że jest zbagowany na dobre. A to było głupie.
Dwa trupy na koncie wroga.
Jest, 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 działa, dobra. Nie to! Ech. Dobra, kupię mu te buty, bo chciałem go zrobić pod jeszcze bardziej attack speed.
Koniec tego dobrego.
W sensie, że chciałem mu kupić jeszcze <laughs> prekurserki takie. Buty by było, ale to już by było strasznie głupie. Bo to już było takie naprawdę przesadzone.
Zniszczono twoją wieżę.
O, może go dorwę pod wieżą. What? Laga mam.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O, prawie pentę zrobił, XD.
Przeciwnik pokonany.
Nie, 4 na low. What the fuck.
Wow, no klikaj się. Jest.
Czas na łowy.
4 na low cisną. A ja tu farmię. I co, mam najgorszą farmę? Pewnie zgadłem. What?
Koniec serii.
Jestem na pierwszym miejscu w farmie. Fajnie, nice. No to jest dobrze.
Czas na łowy.
Chyba że my po prostu razem wszyscy mamy mało, dlatego to i tak by było słabo. What?
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Koniec serii.
Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze.
Seryjny zabójca.
Dobrze. Aha, myślałem, że drugiego. <laughs> Aha, pomyliłem się. Dobrze, dobrze. 10, 17. Aha, to co ja mówię dobrze. Dobra, włącz sobie W. O właśnie, reda sobie zrobię.
Przygotuję wieczerzę.
Muszę w końcu mieć red.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie ma reda.
Lubię zabawę w kotka i myszkę.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy na koncie wroga.
Kurde, no co tak cisnę już. Dobrze.
Smród unosi się w powietrzu.
Co ja ciągle mówię dobrze? Czy jest źle? Słabo. O, słabo, słabo, słabo.
Zniszczono twoją wieżę.
I przegramy. Nie no. O, ulti. Mam ulti. Kto ma ulti? Ciekawe.
Zniszczono twój inhibitor.
What, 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 lag.
Sojusznik pokonany.
Dobra, wbijamy. Chyba. A idź. Ech, lagi. Jezu.
Przeciwnik pokonany.
Jak ją nafidowali. Jeden hit.
Wróg sieje spustoszenie.
Znaczy w końcu do AD carry, tak. To hit. Dobra, wbijamy. Chyba. Wiecie co? Tak.
Zniszczono twoją wieżę.
Chyba tak. Wbijam na Ewę. Lin chyba. Chociaż nie będę chętny. Nie zabijam tych, co mają low. Wbijam ich wszystkich. Chociaż czterech. No ja to ja tu po farmie szybko. What, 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 what? Mogę ją teraz tego.
Dawaj, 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 killać.
Przeciwnik pokonany.
Killać, killać.
Sojusznik pokonany.
Jest!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, zginął.
Udało ci się zabić wroga.
Zginął. Dobrze.
Z ich kości przygotuję wieczerzę.
Mimo że mam lagi, to dobrze idzie. Sorry, jak mówię tak cały czas o tych lagach, ale to jest... No nie, nie będę mówił. Nie będę mówił. Jakie to są. O, wcześniej trochę... Właściwie to trochę mało się odzywam chyba. Co?
Zniszczono twoją wieżę.
Wow, ja kupiłem te buty z białym. Ach, no dobra, już niech będzie.
Przeciwnik pokonany.
No, nawet mogą być.
Z ich kości
Przeciwnik pokonany.
O.
przygotuję wieczerzę.
Dobra, to się coś dzieje.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Koniec tego dobrego.
Nie no. Właściwie to może nie jest najgorzej, nikt się nie surnia, chociaż jungle is very low. No jany do mnie. Do mnie to było, bo wiem.
Lubię zabawę w kotka i mysz.
Raz mówią, że jungle jest słaba, a teraz mówią, że co? Że mam ją bić, tak? No, świetnie. Zdecydujcie się. Naprawdę. Teraz już nie mam najlepszej farmy.
Czuję żądzę.
Właściwie to... Jeps.